Dzień dobry. Zanim zaczniemy rozmowę, chciałabym Wam pokazać playlisty na moim kanale. Playlisty w języku polskim są tutaj. Rozmowy o dwujęzyczności, cykl nagrań o znaczeniu mindsetu rodzica, shorty o dwujęzycznym wychowaniu i krótkie wideo, wskazówki dla rodziców. Są również nagrania w języku francuskim. Pracuję bowiem w dwóch językach. Zapraszam do oglądania i do zasubskrybowania kanału. A teraz nasza rozmowa.
Aniu, jak rozróżnić, jak wyodrębnić ten um, rodzaj dwujęzyczności, kiedy, kiedy mamy do czynienia e, z rodziną dwujęzyczną, z dzieckiem, e, jak, jak my to możemy sprawdzić? Czy to jest ta receptywna, czy nie?
Wiesz co, powołam się na, na badania i na analizy mm, profesor Janice Nakamura z Uniwersytetu w Kanagawie w Japonii, która się właśnie specjalizuje w dwujęzyczności i która wyróżniła elementy, które pozwalają na, na swego rodzaju ocenę, czy jest to, czy jest dwujęzyczność receptywna, czy, czy aktywna. I y, według niej y, mamy do czynienia z dwujęzycznością receptywną, kiedy dziecko nie odpowiada pełnymi zdaniami w języku mniejszościowym. Czyli na przykład my się o coś pytamy, a dziecko będzie mówiło pojedynczymi wyrazami, tak, nie, chcę, owoc, takie, takie krótkie odpowiedzi.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. Następnie, jeżeli dziecko nie wyraża spontanicznie reakcji w języku mniejszościowym, czyli na przykład dziecko dostanie prezent i, i ta jego reakcja, wow, jak wspaniale, albo wow, właśnie o tym marzyłem, będzie w języku większościowym.
Mhm. Mhm.
Następnie, jeżeli dziecko nie zaczyna rozmowy w języku mniejszościowym, tylko spontanicznie w języku, w którym jest mu prościej, czyli w języku większościowym.
Mhm.
I tak samo, jeżeli nie porusza nowych tematów w języku mniejszościowym. I ostatni element to jest to, że dziecko nie mówi o swoich uczuciach czy emocjach w języku mniejszościowym, czyli zawsze mówi o, tych, o tym, co jest dla niego dość delikatne, bo emocje i uczucia to, to są kwestie delikatne, w języku większościowym, czyli w języku, w którym się czuje lepiej i, i bezpieczniej. Czyli to są właśnie te, jest tych pięć elementów. Natomiast te wszystkie zachowania dziecko przejawia w języku większościowym, czyli spontaniczne i emocje, i spontaniczne reakcje, i nowe, nowe, nowe rozmowy, i, i całymi zdaniami odpowiada.
Mhm.
I y, oznacza to, że z czasem właśnie ten poziom języka mniejszościowego obniża się. I to nie chodzi o to, żeby, były, żeby zawsze było to pięć elementów, bo na, ale na ogół jednak te elementy są, idą w parze, czyli to nie jest tak, że, że dziecko wyraża swoje uczucia w języku mniejszościowym, a tego wszystkiego innego nie robi w języku mniejszościowym.
Mhm.
To wszystko jest ze sobą związane. I, yy, <clears throat> i właśnie to, to świadczy o tym, że, że język zanika i że staje się coraz bardziej zdominowany przez, przez język większościowy.
Aniu, jakie rady, żeby uaktywnić dwujęzyczność receptywną, żeby ona przestała być tylko bierna?
Mm, czyli tak, zacznijmy od tego, że żeby dziecko opanowało język, są potrzebne dwa główne elementy. Jest to kontakt z językiem i potrzeba używania go.
Żeby dziecko znało język, czyli żeby była ta dwujęzyczność receptywna, to wystarczy kontakt. Czyli dziecko rozumie, ale nie używa, bo nie potrzebuje.
Mhm.
I żeby mówiło to, co trzeba, trzeba potrzebę. Potrzebą może być na przykład to, że dziecko ma kontakt z osobą, która nie zna języka większościowego. Może to być babcia.
Z babcią.
Ważne jest to jednak, żeby ta osoba była na tyle atrakcyjna, żeby dziecko chciało się wysilać. Czyli jeżeli jest babcia, to relacja z babcią musi być silna. Bo jeżeli widzimy babcię dwa razy w roku i, i spędzamy z nią trzy dni, babcia, jest, babcia się nami nie zajmuje i a później przez Skype'a chce rozmawiać z nami, ale my w sumie nie mamy jej nic do powiedzenia i ona nie jest dla nas kimś bardzo bliskim, to, to my jako dziecko nie, nie będziemy się, nas nie zmotywuje do, do mówienia.
Mhm. Mhm.
I, yy, czyli musi być ta potrzeba albo motywacja, o której zaraz, zaraz powiem, jakaś inna motywacja. I najważniejsze jest to, żeby uaktywnić tą dwujęzyczność receptywną jak najwcześniej. Znaczy im wcześniej, tym łatwiej. Dlatego, że to znaczy, że nawyk tego, że dziecko odpowiada nam w języku większościowym, jest jeszcze dość, dość słaby. To znaczy, jeżeli to dziecko dopiero zaczyna mówić, bo ma, ma, ma nie wiem, trzy lata i, i zaczyna mówić w języku, yy, dobrze mówić w języku większościowym, to będzie nam łatwiej uaktywnić tą yy, dwujęzyczność receptywną, niż jeżeli dziecko ma już osiem lat i ten nawyk już trwa od sześciu czy iluś tam lat, czy, i, i dziecko jest tak przyzwyczajone, że, że, że naprawdę trzeba będzie bardzo duży wysiłek włożyć w to.
Mhm. Mhm.
Natomiast co konkretnie zrobić? To nie jest tak, że jest taka magiczna formułka, bo często rodzice pytają się mnie, um, Pani Aniu, co trzeba zrobić, żeby moje dziecko odpowiadało mi po polsku? I oni, oni myślą, że, że ja im powiem, zróbcie to, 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 to i to i po czterech miesiącach dziecko będzie mówiło po polsku.
Mhm.
To to nie jest tak. Każda sytuacja jest inna, każde dziecko jest inne. I znajomość języka jest inna i, i czas, który rodzic spędza z rodzicem, z dzieckiem, przepraszam, jest inny, więc to nie jest tak, że można powiedzieć, zrobić to i to i będzie działało. Natomiast są pewne, pewne zasady, które możemy wprowadzić i, i jeżeli, jeżeli jesteśmy zaangażowani i mamy tą bliską relację z dzieckiem, to, to nam się uda. Czyli tak, po pierwsze zwiększyć kontakt z językiem. Dlatego, że to jest pierwsza przyczyna, czemu dziecko mówi w języku większościowym, a nie mniejszościowym, dlatego, że jest mu łatwiej, a jest mu łatwiej, bo kontakt z tym językiem jest większy, bo przedszkole, czy szkoła, czy koledzy, czy drugi rodzic, czy zajęcia pozalekcyjne.
Mhm.
Czyli zwiększyć kontakt. Następnie
Czyli przepraszam, przepraszam, że ci przerwę, ale wiem, że są mamy, które w pewien podstępny, ale fantastyczny sposób zwiększają właśnie aktywność językową, pozwalając na oglądanie bajek tylko po polsku.
tak.
No ja uważam, że to jest genialne.
To jest genialne, ale to rozwija dwujęzyczność receptywną, bo jest rozumienie. Czyli ten sposób jest genialny pod warunkiem, że mama będzie obok i będzie z dzieckiem rozmawiała.
Okej.
Albo podczas tego filmu, to jest jeszcze lepsze, dlatego że nie jest tak, że dziecko jest skupione na ekranie i tylko ekran, ale są te interakcje z drugą osobą, albo po filmie, czyli powiedz mi, co się wydarzyło, albo co mogło się wydarzyć, albo dlaczego, um, dlaczego bohater tak zareagował, a myśli, że co później się wydarzy, co ci się podobało, czyli to, to wtedy, dlatego że dziecko ma to słownictwo z filmu i, i będzie w stanie łatwiej go, go użyć, niż jeżeli mówimy na jakiś temat, o którym dawno dziecko nie myślało.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli to jest bardzo dobry pomysł, żeby rozwijać i słownictwo, i, i, i zrozumienie, natomiast żeby mówiło, to muszą być te interakcje, stymulować i zachęcać i pokazywać, zachęcając dziecko, żeby odpowiadał nam po polsku, pokazujemy mu, że zależy nam na tym, czyli nie akceptujemy, że ma być tak, że ty mówisz po, yy, dziecko nam mówi do nas w języku, nie wiem, angielskim, a my mówimy po polsku i ta sytuacja nam odpowiada.
Interakcje. Mhm.
Jeżeli nie reagujemy, to dziecko myśli sobie, że jest w porządku, bo my nie rozumiemy.
Mhm. Takie ciche przyzwolenie. Mhm.
No właśnie, to jest takie ciche, podświadome przyzwolenie, czyli stymulujmy dzieci, twórzmy potrzebę używania języka. Czyli to może być, może być babcia, może być kolega z Polski, który nie mówi w języku większościowym, może być jakiś kuzyn, może być dziecko polskiego pochodzenia z innego kraju, z którym nasze dziecko ma, ma kontakt.
Mhm.
Może to być też, nie wiem, przyjazdy babci, która oczywiście nie mówi, albo jakiejś niani, która też nie mówi po języku większościowym. Czyli tak, czyli potrzeba. Następnie tworzyć sytuację, kiedy ten język jest potrzebny. Kiedy jesteśmy w Polsce, na przykład, to, to mówiłam ostatnio podczas live'u o, o wakacjach, to też zapraszam do oglądania, żeby wysłać dziecko do sklepu, to znaczy my jesteśmy dzieckiem, ale to dziecko zamawia na przykład, zamawia lody, albo, ym, albo w restauracji, albo kupuje ciastko, albo pyta kogoś o drogę, albo gdzie się znajduje plac zabaw.
Mhm.
Chodzi o to, żeby dziecko miało, czuło, że jest potrzeba, że tu musi użyć tego języka i, i ono użyje. Ym, następnie przeanalizujmy też stosunek otoczenia i drugiego rodzica, ale także tego dalszego otoczenia do, do języka polskiego. Bo może były jakieś negatywne, negatywne uwagi, albo dziecko poczuło, że ten język jest mniej waloryzowany.
Mhm.
Podobnie obserwujmy stosunek dziecka do polskiego i w razie potrzeby waloryzujmy to, o czym mówiłyśmy ostatnio, waloryzujmy i język, i, i kulturę polską, dlatego że jeżeli już ten stosunek jest pozytywny, stosunek dziecka do polskiego jest pozytywny, to łatwiej będzie wpłynąć na jego, na jego zachowania językowe. I odwołujmy się także do, do korzeni, do naszych korzeni, do korzeni dziecka, do historii naszej, do tożsamości rodziny, żeby dziecko zrozumiało, bo dlaczego ten język jest obecny, dlaczego jest ważny. Bo głównie to chodzi o to, żeby był ten sens, żeby język polski, mimo że wiemy, że tym sensem może nie będzie szczególnie od początku mówienie do nas po polsku, bo my rozumiemy język większościowy, ale żeby ten język miał inny sens.
Mhm.
Bo to wtedy będzie ta motywacja wewnętrzna, czyli dziecko zrozumie, że mówię do mamy, dlatego że po pierwsze może mamie to sprawia przyjemność, albo może lepiej się czujemy, albo czuję się bliżej mamy, albo nasza relacja jest bardziej bezpośrednia.
Mhm.
Yy, czyli to może być relacja, tym sensem może być relacja, relacja z dziadkami. Może być też poczucie własnej tożsamości, czyli ja jestem, czuję się jednak Polakiem, bo przyjeżdżam do Polski i tam w Polsce jest fajnie. I mam tam rodzinę, i mam tam ym, kolegów, i robimy fajne rzeczy, i mi się to podoba, ja chcę być Polakiem, bo, bo mam pozytywne skojarzenia z Polską.
Mm.
Innym elementem może być coś z kultury, na przykład, ym, nie wiem, moim idolem jest jakiś, jakiś Polak.
Lewandowski na przykład. <laughs>
Nie chciałam, tak, nie chciałam mówić Lewandowski, bo zawsze jest Lewandowski, bo nie, Iga Świątek, może być Iga Świątek też.
No ja wiem, ale... Iga Świątek.
Właśnie Polacy, Polacy żyjący, którzy, którzy są stosunkowo młodzi i którzy są jakimś autorytetem czy, czy idolem dla, dla dziecka. Więc to może, możemy znaleźć takie, takie właśnie elementy motywacyjne, ale to też zależy od, od osobowości dziecka i od tego, czym dziecko się, się interesuje. Natomiast to, co też może pomóc, to jest pomoc um, szkoły polskiej albo zajęć po polsku.
Mhm.
Dlatego, że nawet jeżeli dziecko wracając do domu będzie mówiło w języku większościowym, to jednak pokazujemy mu, że ten język jest używany przez inne osoby, że jest on waloryzowany, że jest też kontakt z językiem.
Mhm.
I y, też y, może się przydać zewnętrzne wsparcie, dlatego że sama szkoła nie, nie wystarczy. To rodzic ma mm, wpłynąć na nawyki językowe dziecka, bo to rodzic,
Tak, to my nadajemy ton.
my jako rodzice i to my spędzamy więcej czasu z, z dzieckiem.
Mhm.
Dlatego właśnie ważne jest, żeby rodzic mógł się zaangażować, żeby wiedział, wiedzieć w jaki sposób. Jeżeli potrzebuje wsparcia, to, to są osoby, które mogą pomóc, na przykład ja albo, albo ktoś inny, ale, ale, ale chodzi o to, żeby, żeby jednak rodzic miał świadomość, że to od niego zależy.
Mhm.
I że nie, żeby nie myślał, że dziecko pójdzie do polskiej szkoły i wyśle je na wakacje do babci na dwa tygodnie.
Mhm. Tak to się samo naturalnie nie zadzieje, nie.
Szczególnie, że po wakacjach to potrwa dwa trzy tygodnie, ale później jednak język większościowy weźmie górę, dlatego że, że kontakt jest, kontakt jest większy.
Mhm. Mhm. Dobrze, bardzo Ci dziękuję, Aniu. Jeszcze tylko taka dygresja, bo ja krzyknęłam Lewandowski, ale tak naprawdę w moim domu rządzi Szczęsny.
Mhm.
Dlaczego? Bo mój syn jest dzieckiem polsko-włoskim, a Szczęsny gra w Juventusie, a, a to włoska drużyna mojego męża. W związku z tym y, wspaniale można czasami połączyć wielokulturowość dzieci <laughs> właśnie poprzez takich idoli.
Mhm. Dlatego właśnie tak ważne jest, żebyśmy szukali tych mostów między kulturami.
Tak, połączeń, tak, bo przecież Polacy są wszędzie i, i, i są świetni w wielu dziedzinach e, i są na całym świecie rozproszeni e, i, i historycznie, i przecież te, te czy, czy wydarzenia historyczne, czy, czy, czy jakieś, nie wiem, odkrycia naukowe. E, także jest, jest czym się pochwalić. <laughs>
Tak, i to jest nasza rola, żeby znaleźć te osoby, bo to samo dziecko nie znajdzie na ogół, chyba że będzie to Lewandowski Szczęsny czy Iga Świątek, o których wszyscy mówią.
Mhm.
Natomiast dziecko nie, nie będzie szukało, z jakim Polakiem mogę się zidentyfikować.
Mhm.
To do nas.
A czy twój syn uważa Chopina za Polaka czy Francuza?
Wiesz co, on o Chopinie to mało wie, natomiast on raczej się interesował w zeszłym roku Marią Skłodowską-Curie, która była Polką i Francuską i y, właśnie było, robił ekspozy na ten temat i w Warszawie jak byliśmy, to pokazałam mu, gdzie ona mieszkała i dla niego ona jest, ona jest Polką.
Aha.
Nawet poprawił, że nie mówi się Maria, tylko Maria.
Mhm. No właśnie powiedziałaś Skłodowska-Curie, bo wiele osób mówi Curie Skłodowska.
A chyba najpierw, czyli nie wiem jak to jest, ale najpierw chyba jest ten, ten, to nazwisko panieńskie, a dopiero później, nie?
Ale dobrze powiedziałaś. Tak, aczkolwiek U M C S, Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej, jest C S w Lublinie, skąd pochodzę.
Może alfabetycznie? Nie wiem.
Może?
Nie mam.
Aczkolwiek wydaje mi się, że powinny być Skłodowska-Curie, tak jak powiedziałaś.
Też tak, też tak uważam. No właśnie, więc, więc nawet jeżeli Maria Skłodowska-Curie nie jest idolką mojego syna, to on na pewno kojarzy ją z, i z Polską, i z Francją i to jest taki właśnie fajny pomost, że są osoby, tak jak on, on jest Francopolem, a ona była może Polo Francją, ale
Mhm. <laughs> Jeszcze nie słyszałam takiego, <laughs> takiego określenia.
sam je wymyślił, to dlatego.
A, wspaniałe. Dobrze, Aniu, bardzo, bardzo Ci dziękuję. To była bardzo ciekawa rozmowa. Myślę, że rozwieje wiele wątpliwości i rozjaśni i, i doda otuchy wielu, ro-, wielu rodzinom.
Tak, tak. I to, co mówiłaś, jest bardzo ważne, że ta dwujęzyczność receptywna to już jest świetna baza, żeby uaktywnić tę dwujęzyczność.
Tak.
Czyli to nie jest tak, że jesteśmy na samym początku drogi. Nie, już jesteśmy nawet dalej niż, niż w połowie.
Mhm. Tak, już jesteśmy w procesie i, i możemy dorzucić e, parę elementów i, i będzie tylko lepiej.
Tak, tylko że samo to się nie zrobi. To też pamiętajmy o to, że nie będziemy czekać, że może kiedyś się uaktywni, bo, bo takie czekanie to, to na ogół nie, nie.
Dlatego o tym rozmawiamy, warto o tym rozmawiać i działać zawczasu.